Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Jestem Kacper. Jesteśmy w miejscowości Jabłonki, skąd będziemy zdobywać szczyt Łopiennik. Jest to najwyższy szczyt pasma Łopiennika i Durnej. Za mną widać szczyt Walter po Karolu Świerczewskim, komunistycznym generale. Będziemy robić pętlę najpierw szlakiem czarnym, a potem będziemy wracać zielonym i niebieskim. Jak na razie szlak czarny wiedzie prawie po płaskim. Nie mamy tu za bardzo widoków, ale umila nam widok tej polskiej złotej jesieni, która jest na drzewach. Pasmo Łopiennika i Durnej jest długie i zalesione, z głównymi kulminacjami Berdem, Durną i najwyższym Łopiennikiem. Zaczyna się na południe od Baligrodu, a kończy w okolicach Doliny Solinki nad Cisną. Minęliśmy właśnie potok Żukra i powoli trawersujemy Kiczerę. Mamy równomierne pochylenie i sobie tak będziemy powolutku dreptać w górę.
Na razie idzie się bardzo przyjemnie, poza atakującymi nas strzyżakami. Nie wiem, czy to zobaczycie, złapałem małą gnidę, ale to dawno nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby nas normalnie, jakbyśmy w chmurę wpadali tych strzyżaków. Na twarzy, na rękach, na ubraniach, wszędzie są. O, już łazi kolejny. Więc musi być tutaj w okolicy bardzo dużo zwierzyny. No i utrudnia nam niestety trochę chodzenie błotko. Już cali ufaflunieni w błocie. Więc po ostatnich opadach jest to naprawdę ślisko. Chodźmy.
Jesteśmy już na szczycie Łopiennik, za mną widać tablicę. Mamy tutaj rozłożystą polanę. Jest spore zalesienie, więc niewiele widać, ale i tak jest urokliwie. Za mną dalej widać wychodnie skalne, na których jest tablica upamiętniająca wizytę trzech pisarzy: Goszczyńskiego,
Kaczkowskiego i Pola.
Kaczkowskiego i Pola. Zgadza się, dokładnie tak.
<laughs> Zaraz tam podejdziemy.
I to sobie obejrzymy. Jak widzicie, nie mamy tu zbyt wielu widoków. Widać za mną tylko fragment pasma granicznego. Kończy się tu również niebieski szlak wiodący grzbietem pasma Łopiennika i Durnej, którym zaraz będziemy wracać do Jabłonek, a drugi koniec jest jego w Baligrodzie. Miniemy również jeszcze szczyty Durną i Berdo. Właśnie na szlaku trafiliśmy wykwit piankowaty. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Jaki ładny cytrynowy kolor.
Tak. No. Ma właściwości antybakteryjne. Jest między innymi też spożywany w niektórych częściach świata, w Meksyku czy w ukraińskich Karpatach. Podobno podobny do jajecznicy w smaku. Nie wiem, nie próbowałem.
No już kawałek odeszliśmy od szczytu. Na razie, jak widzicie, no widoków nie mamy zbyt okazałych, ale i tak idzie się bardzo przyjemnie. Przez taki, można powiedzieć, dziewiczy las. Nie widać tutaj za bardzo jakiejś ingerencji człowieka. Niewiele widać, tym bardziej słychać wycinki drzew. No i spotykaliśmy też kilka grupek ludzi, więc bardzo miło, przyjemnie. Widać sporo ludzi też przyjeżdża tutaj zobaczyć tą polską jesień.
My tak wędrujemy po pięknym dywanie z liści.
Tak.
Wszędzie wokół kolory jesieni.
Ja sobie nawet zbieram na pamiątkę liście.
Szaszłyk.
<laughs> Dokładnie, taki <laughs> szaszłyk z liści. Niestety aparat nie oddaje tego piękna, które tutaj widzimy. Ale może to i lepiej. Bardziej zachęca do tego, żeby samemu tu przyjechać i to zobaczyć na własne oczy. Durna, kolejny szczyt dzisiejszego dnia. Swoją nazwę zawdzięcza temu, że kiedyś ludzie tutaj potrafili zabłądzić. Więc na szczęście dzisiaj mamy dobre oznaczenia szlaków i nie ma tego problemu, ale faktycznie, gdyby nie one, to człowiek by tu błądził i błądził. Widoków nie mamy. Gdzieś tam się przez te poszycie drzew przebija jakieś widoczki, ale nic poza tym. Szkoda. Idziemy.
Jak widzicie za mną rozjeżdżony kolejny i trzeba się przedzierać bokiem, chaszczami. I tak już jesteśmy cali utytłani, tylko modlimy się o to, żeby się nie wywalić na tym błocku. A przed nami kolejne. Jesteśmy już pod Berdem. Do niego tą drogą jest parę minut do szczytu. Ale tu są rozejścia szlaku, więc my będziemy wracać zielonym do Jabłonek. Zrobimy tutaj chwilę przerwy jeszcze. Także do zobaczenia. Mamy nasz ostatni szczyt na naszym dzisiejszym szlaku, Woronikówka, za mną tablica. Jednak na mapach ten szczyt widnieje pod inną nazwą. Walter, od pseudonimu Karola Świerczewskiego, generała Armii Czerwonej i Wojsk Ludowych. Zginął on tutaj w okolicach Jabłonek.
Podczas zasadzki wojsk UPA 28 marca 1947 roku. Jest to postać dość barwna, ponieważ jak się przeczyta jego historię, no to nie zachwycał on umiejętnościami taktycznymi, a głównie słynął z nadmiernego nadużywania alkoholu.
Tak, ale dobrze, że wracamy do starej nazwy tego szczytu, Woronikówka, bo tak kiedyś się ten szczyt nazywał. Potem, żeby upamiętnić tego komunistycznego generała, nazwano ten bliski szczyt Walter właśnie. Ale widać, tutaj już wracamy do starego nazewnictwa, Woronikówka. I dobrze.
Tak, po dekomunizacji usunięto jego pomnik, który znajdował się przy parkingu, no i tą tablicę, tak, która była tutaj na szczycie. No i powrócono do starego nazewnictwa. Zejście z Waltera można porównać naprawdę do mini Lackowa. Pion. Całe szczęście, że nie było tam mokro, bo jakby było błoto, to chyba byśmy zjeżdżali na tyłkach. Tragedia.
Ale mamy to za sobą, już kończymy dzień.
Na szczęście tak, teraz po płaskim.
<laughs> Jedziemy na obiadek.
Dotarliśmy już prawie do szosy, więc czas na podsumowanie. Całość zajęła nam prawie 17 km. Jeszcze mamy ze 2-3 setki może do samochodu.
Całość bardzo fajna, taka niewymagająca, może poza powiedzmy tym ostatnim odcinkiem tutaj zejścia z ostatniego szczytu, tej mini lackowej, że tak powiem. Ale można ten odcinek ominąć, bo wcześniej widać tą drogę, którą teraz podążamy, więc można sobie ten odcinek i ten szczyt ominąć, więc nie trzeba koniecznie na niego wchodzić. Moim zdaniem ten szlak jest taki dość sympatyczny, niewymagający, więc jeśli szukacie takiej spokojniejszej traski, to serdecznie tutaj Was zapraszam. No ja tu jestem pierwszy raz, nie zdarzyło mi się być na tych szczytach wcześniej, ale fajnie. Dostaliśmy to, co Bieszczady mają do zaoferowania, tym bardziej jesienią. Błocko, błocko, więc szło się przyjemnie. Szkoda jedynie, że widoków jakoś mocniejszych nie było, ale to na następnym szczycie, na następnym szlaku to poprawimy. Także do zobaczenia na następnym szlaku.